No dzień dobry, kochani, dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie tutaj dobrze słychać. Podpięłam się dlatego, że jest, wiecie co, pralka chodzi. Dzisiaj jest pierwszy dzień od nie wiem ilu dni, w którym świeci słońce. No więc wiecie co, dzień prania to musi być, bo po prostu tego tyle się nawarstwiło, a nie było gdzie wieszać, suszyć, no więc ja tak trochę przeczekałam. A skoro jest dzisiaj ładnie, słonecznie, no to może to wyschnie. Wiecie, no jakiegoś tam upału nie ma, ale to już nieważne. Ostatnio z moją gąbeczką coś się zadziało, ja wróciłam skądś, nie wiem, pamiętam skąd, zakupów czy co, patrzę, a ona przełamana, więc wzięłam sobie inną. Ten Real Techniques jest po prostu genialna. Co prawda już do tej się przyzwyczaiłam, no brudna, nieważne. Yy, ta jest z Wibo, ale na początku była taka twarda, jejkuś, tu ciemno strasznie. No a teraz już się, wiecie co, przyzwyczaiłam, muszę ją zaraz wymyć. Dzisiaj jest, powiem wam, kochani, dziewiętnasty, tak, dzisiaj jest poniedziałek, bo wczoraj były dzień wyborów i jak ja się cieszę, że już jest po, bo po prostu ja już nie mogę patrzeć na ten internet, a wszędzie każdy się chwali, że wrzuca y, głos albo te swoje y, poglądy wstawia i jeszcze y, niektórzy piszą tak, no i właśnie kilka osób od, odobserwowałam, bo aż za bardzo zaczęło mnie irytować, y, no, że ja głosuję na tego, a jeśli ty nie nagłosujesz na tego, no to wiecie, te emotki żygające, to odejdź stąd. Tak, serio? Okej, więc ja zrobiłam e, unfollow. Sorry, nie to nie, nie będę oglądała kogoś, kto mi tutaj jeszcze narzuca swoje zdanie. Hm. I to tak mnie denerwowało, po prostu gdzie weszłam, to tylko każdy i, się, i że, że jest na wyborach i robią sobie te zdjęcia przy tych tych. Naprawdę. Po co to? Ja nie wiem, po co te zdjęcia robić sobie przy tym. O, już się kłócą, moje dzieci już się kłócą. Więc ja się cieszę, że już jest po. Ja o swoich poglądach politycznych nie będę mówić, o różnych poglądach nie mówię, bo ja wiem, może kiedyś powiem, ale wiem, że pewnie tutaj bardzo dużo osób odejdzie, po, o, jeśli, chyba że mają takie poglądy jak ja, ale yy, nie dzielę się tym, bo to są moje rzeczy, moja sprawa. Poza tym rozumiem, że każdy może mieć inne zdanie, więc po co nie nakręcać siebie, ale te niektóre dziewczyny na Instagramie to po prostu no, no masakra, no podejść i tylko w ten głupi ryj strzelić, sorry. Po prostu dobra, mówię, to tak, no to nara. Nie, mówię, tak, to fajna dziewczyna, ale tu jak zaczęła opowiadać i pisać te swoje bzdury totalne i jeszcze tutaj, wiecie, jeśli masz inne zdanie, to jesteś B. No to w takim razie bye bye. No, jeszcze się chwaliła tutaj, o, y, tylko trzy procent plebu y, odeszło. Mówię, kurna.
Durno to ty. Szkoda mojego nawet dwóch sekund na to, żeby obejrzenie tych niektórych stories na te niektóre osoby. No i dobrze. Im mniej, tym lepiej. No, więc dobrze, że już koniec jest. Chociaż pewnie dzisiaj będą też stawiać. Kto nie zdążył stawić zdjęcia z karteczką, to będzie dzisiaj stawiał. Nie wiem, jakie jest wasze podejście, ale dla mnie jest, no, no, co za dużo to niezdrowo, no po prostu nie dało się wejść, zwłaszcza na Instagrama. No co weszłam, to patrzę tutaj każdy. No chyba wszyscy wiedzą, że mamy głosować, nie? No ale wszędzie te zdjęcia. Nie wiem, może to... Może faktycznie to działa, ja nie wiem, dajcie koniecznie znać i dajcie znać, czy was to nie denerwowało, bo mnie to strasznie. No, i pewnie dzisiaj też będzie dalszy ciąg. No i co? Można jeszcze powiedzieć, że będzie dogrywka. No to każdy tego się spodziewał, co nie? Ale już omijmy ten fakt. Nieważne. Zobaczymy, co to będzie. Czy będzie lepiej, czy gorzej. Ja jestem takiego zdania, że każdy z nich i tak nabierze do siebie. No ale... No ale... Może któryś coś więcej zrobi dla nas? Chociaż... No, nie wiem. Jeśli wybiorą tego, to raczej wątpię. Nie będzie lepiej, nie będzie lepiej. No ale jest bardzo dużo osób głosujących na ich, no ale to ci kolorowi, nie? Też uważam to. I na ich temat też się nie wypowiadam, bo ja jestem odmiennego zdania niż większość tutaj ludzi, więc... Yy, no więc trudno, nie? Każdy ma prawo, ja się już więcej nie odzywam, bo to też kontrowersyjny temat, ale chodzi głośno pralka. Ja jestem bardzo ciekawa, zmienimy ten temat, zmienimy, bo, bo <laughs> nie chcę o tym rozmawiać. Tego jestem bardzo ciekawa, jeszcze tego nie testowałam, wiecie co? Nie testowałam i czekam na ten test. Idę zobaczyć, czy film się wgrywa dzisiaj ogólnie, bo coś mi przestał, yy, laptop się po prostu rozładował i tam coś zaczęło, ja nie wiem. Powiem wam, że ten stary był sto razy lepszy niż ten nowy, po prostu naprawdę. Ech, no ale wiecie, teraz jest tak, że nie opłaca się naprawiać, bo się nie da, lepiej kupić nowe, nie? Ja muszę poszukać jakąś osobę, która by mi spróbowała naprawić tamten, podobno się da, bo naprawdę stary Holender, dziadek, ale no działał lepiej niż ten nowy. No, ten nowy to mam wrażenie, że on podziała jeszcze trochę i też pójdzie sobie na emeryturę, a tamten działał i działał i działał. Mam ochotę na mocniejszy polik. Ja w ogóle jadę zaraz na pazury, mamy takie pazury. Wszystkie są, wszystkie są, moi drodzy. Powiedziałam ostatnio, że troszeczkę grubsze może będą, ona powiedziała, że no ale grubsze to nie znaczy, że się będą całe. No nie wiem, ale się trzymają, a wtedy cały czas odpadały, więc nie wiem, coś w tym jest. Yy, cztery, ponad czterotygodniowe chyba paznokcie są, zobacz jaki odrost, ale wszystkie są i najważniejsze, żaden tutaj nie zahacza. Bo wiecie, jak jest lekko zalana skórka, to tutaj potem zahacza w włosy, to jest bardzo uciążliwe. No, dobra, oni się tutaj słyszę, że ostro kłócą. Idę zrobić im śniadanie, więc zobaczymy, jakie będziemy mieć nowe pazury, ale chyba też zrobię sobie w tym Tutaj pogoda się troszeczkę poprawiła. A i ten film mój właśnie, nie, nie, nie powiedziałam, że y, musiałam od początku zapisywać. Dobrze, że nie musiałam montować. A też jednego dnia ostatnio filmu nie było, dlatego że u nas światła nie było. I po prostu, wiecie, internet, te sprawy, światła nie ma. Nie dało rady, przez to dlatego było później. Dlatego chyba film był w, mm, w sobotę, a nie chyba tam, nie wiem, jakiś tam piątek czy czwartek, nie pamiętam. Dobra, koniec make-upu. Rzęsy to też są resztki. Mam nadzieję, że nie słychać. Ona ostro głośno chodzi. Oskar mi tu dzisiaj wyrwał taką potężną kępkę. No ale dobra, niedługo mam rzęsy, znaczy właściwie przed samą komunią, bo mam w piątek. No. Okej, w tym tygodniu też mam napięty grafik, bo naprawdę dużo rzeczy, a zwłaszcza w piątek to mam najwięcej rzeczy, bo chyba z cztery, z pięć rzeczy do załatwienia i stomatolog, i fryzjer, i yy, później mam rzęsy, dużo, dużo, nieważne. Dobra, może sobie utrwalę i idę zobaczyć, co tam się dzieje. Nie? No i tak, dzień dobry, kolejny dzień. O matko, jak się nagadałam. Jak ja się nagadałam, tyle minut. Dobra, rozłączam się, później się połączę.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood.
Dawno temu były
Dawno temu były sobie...
kurczaczki.
Co?
Kurczaczki?
Kurczaczki? Aha, okej.
Dawno temu była beton.
Beton?
Okej.
Toxic love, look how you make me happy. You take a hold of me. You take
Cześć, tutaj towarzystwo wbiegło. Chciało wejść i tak weszło.
a hold of me.
Mamy truskawki i mamy piękne pazy. Śliczne.
Moi drodzy, truskawki są tak pyszne. A jak pachną i jakie są słodkie. Podejrzewam, że znaczy ja nie wiem, czy one są polskie, czy nie, bo chyba, chyba za wcześnie, chociaż no, nie wiem, nie wiem. Nie wypowiadam się tutaj szklanka, bo wypiłam drugą kawę. E, idę zrobić sobie śniadanie, moi drodzy, zgadnijcie, o której godzinie. Mamy godzinę trzynastą pięćdziesiąt dwie, a ja sobie wypiłam dwie kawy, zjadłam dwie truskawki. No i muszę powiesić pranie, ale tak pachnie. Ojejku, jak one pięknie pachną. Dobra, odkładam je na bok, bo dzisiaj będzie na obiad taki obiad, który i u nas jest rzadko, bo niby lubimy, a nie lubimy, no nie wiem, tak pomieszane, nie wiadomo jak, czyli makaron z truskawkami. Jakie mam piękne palce. Kurde, miałam fajną stronę z lakierami i nie mogę jej znaleźć na Instagramie, wiecie co? Co za pech. Szukam, szukam, w ogóle okazało się, że mam jakieś dużo kont jakichś takich obserwujących, w sensie, że ja je obserwuję, ale zauważyłam, że czasami jest tak, że nieraz się kliknie niechcący i skakuje obserwacja czyjaś, więc od razu usunęłam chyba z dwadzieścia obserwacji, których niby ja obserwowałam te konta, ale to były nic ciekawego dla mnie, więc to odobserwowałam. No i od razu przestał mi działać Instagram, więc chyba za dużo na raz i nie mogę znaleźć tej stronki z hybrydami, bo naprawdę była fajna promka i ja tak, wiecie co, raz już miałam w koszyku, potem wyszłam i nie mogę znaleźć teraz tego. Ale nie pamiętam, jak się nazywa, bo chciałam sobie kupić te lakiery, bo mam ochotę sama sobie pomalować, mam ochotę taką wielką sama sobie coś pomalować, ale te są piękne, ale one mi się podobają. Ten kolor to jest taki neon. Po prostu ja mam ochotę usiąść i sobie pomalować sama. Nie widać koloru. Ze względu na to, że wielkości co? Nowe paznokcie są takie błyszczące i w ogóle. Dobra, bo zaraz zapomnę, co miałam powiedzieć, ze względu na to, że mamy komunię. Ja i tak się zapisałam, oczywiście, nie? No to yy, wybrałam sobie takie kolory, jakie tu są. To jest neonowy róż, taka czerwień, nie, nie wiem, no taki neon i żółty. One w ogóle są bardzo neonowe. Yy, piękne są, ponieważ mam taką pastelową, różową sukienkę. Myślę, że jak zrobię zdjęcie, to, to zobaczycie. I nawet udało mi się kupić Nikoli podob-, taki sam kolor. Nawet taki sam, tak przypadkowo, no więc stwierdziłam, że ja chcę mieć jakiś mocny akcent. Poza tym ja, ja lubię kolory. Ja jeszcze bym sobie tam dodała, jakbym sama zrobiła, to jeszcze bym sobie jakąś cyrkonię tutaj maznęła, jeszcze bym sobie jakiegoś ślaczka na tym malowała, zamalowała, namalowała, no więc mm, są piękne. Dobra, wiecie co, ja naprawdę kończę, może bym to zmontowała, bo ja potem montuję na drugi dzień i są późno te odcinki ostatnio vlogi.
Przydałoby się też zjeść śniadanie. Poczekam. Nie no, obiad zjem później, jak Nikola wróci. Dobrze, że już niedługo idę do fryzjera, bo wiecie co? Te moje włosy, te moje odrosty to są tragiczne. Ja już bym sobie sama tutaj zadziała, ale ze względu na to, że idę do fryzjera, ona mi troszeczkę, sobie wymyśliłam, co ja tam chcę. Zobaczymy, czy zrobi mi tak, jak ja chcę, bo ostatnio jak byłam, też chciałam troszkę inaczej, a nie zrobiła mi, zrobiła po swojemu. To, co u mnie grozi tym, że ja już na drugi raz nie przychodzę do takiej osoby. No ja wiem, ja jestem bardzo taka, no, no, no nie wiem, no kurczę, wiecie o tym, nie wiem, już nieraz mówiłam, że no jeśli coś mi raz nie podpasuje, drugi raz, no to ja już do takiej osoby nie idę. No nie idę, bo daję szansę, <laughs> ale no zobaczymy. Tym razem mam nadzieję, że zrobi mi jak ja chcę, więc taki ten tydzień będzie napięty, mam nadzieję, że będzie pogoda. A wracając do tematu, bo jak potem jechałam właśnie na pazurki, to miałam do Was się odezwać, ale rozmawiałam przez telefon, no więc zapomniałam, co miałam do Was powiedzieć odnośnie tych wyborów, żeby zaraz nie było jakiegoś takiego, wiecie, uważam, że nie ma co komu narzucać swojego zdania. O to mi chodziło. Ja mam bardzo inny, jestem, ja, ja, ja jestem, tak, mogę to powiedzieć, staroświecka w niektórych kwestiach i nie zmienię zdania, bo no nie czuję tego. Więc ja nie, nie będę po-, zmieniać zdania pod kogoś. No, no ja już taka jestem, jeśli mam jakieś zdanie wyrobione na jakiś temat i mnie nikt nie przekona, nikt w życiu mnie nie przekona, już nieraz nawet rozmowa z moją siostrą, ona ma zupełnie inne poglądy, różnimy się totalnie, ale się kochamy. I ona też nieraz mi tam mówiła, ale ja mówię, no możesz gadać, ja mam swoje zdanie na ten temat i mnie nie przekonasz. Masz swoje, no to super, możesz zrobić tak, jak ty uważasz, ale ja na pewno tak nie uważam, no i, i ja tak uważam. Hm. Coś chciałam innego powiedzieć, ale, ale ja wiem, że też tutaj się nie ma co tak dzielić swoim zdaniem, dlatego że ludzie za bardzo się też denerwują, jak się nieraz coś powie innego, co ktoś myśli. Więc ja też wiem, że czasami lepiej nic nie odpowiedzieć. Chociaż ja też jestem taka, że ja jestem taka, tak to jest fakt, że ja czasami się nie odzywam, nie odzywam się, nie odzywam się, a we mnie, wiecie, jak wulkan rośnie, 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 a potem jak czasami jak wybuchnie, to po prostu od razu powiem, co myślę, czy nawet w jednym zdaniu i już, już pozamiatane, już wiem, że ktoś się obraził, już się nie odzywa, już widzę, że ktoś się na mnie patrzy tak spod łba, bo ja się tak nie odzywam, nie odzywam, nie odzywam, ale potem jak ktoś mnie wkurzy, to naprawdę coś powiem. Potem już się nie odzywają, bo, na początku, bo ludzie myślą, że wiecie co, ktoś się nie odzywa, to myśli sobie ktoś inny, że no, nie odzywa się, czyli, czyli, czyli jej to nie przeszkadza, czyli że um, można, wiecie, tak mówię ogólnie, bo nie chcę tak o konkretnych sytuacjach opowiadać, nie? Że można na przykład y, robić się, co się chce, bo ona i tak nie zwraca na to uwagę. Ja zwracam bardzo dużo uwagę i ja po prostu nic nie mówię, I trzymam w sobie, ale potem przychodzi czas, że coś powiem. I wtedy jest dla niektórych, o matko, jak ona mogła tak powiedzieć. No, ja jestem człowiekiem takim specyficznym. Coś mi kwiatek umiera. Dobra, kończmy temat. Wiecie co, poglądy religijne, polityczne, czy tam jakieś takie inne, to po prostu nie ma o czym tym rozmawiać. No i dobra, i każdy może sobie robić jak sobie chce i tak dalej, dobra? Nieważne, coś mi ten kwiatek zdycha. Widzicie? No masz szansę, kolego, ale jeśli mi umrzesz, to na twoją, na twoją doniczkę poczeka inny. Koleżka ładniejszy od ciebie, ale coś mi to ewidentnie zdycha. Dobra, o, patrzcie, u, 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 usechł liść. Ale powiem wam, bardzo, bardzo mnie zbulwersowała ta dziewczyna. W tym, z tym wcześniej, co tam mówiłam. No tak mnie zbulwersowała, że naprawdę wkurzała mnie już wcześniej, nie? Czasami, bo ja ją ogólnie lubiłam oglądać, ale czasami miała swoje takie zdania, że poglądy właśnie na niektóre rzeczy, że ja po prostu omijałam to. No ale jak to weszłam, mówię, o nie. Okej, odchodzę, oglądaj sobie co chcesz. Plebsem to ja nie jestem, może jesteś ty. Dobra, nie odzywam się. Ja się nie odzywam. Bo ja też umiem się nakręcić sama. Dobra, będę nawijać tu, wiecie co, dobra, kończę. I idę zrobić sobie coś do jedzenia w końcu. Kurde, nie kupiłam żadnego jogurtu naturalnego, nic nie ten. Jutro pewnie przyjdzie paczka, bo zamówiłam, ale nic takiego nie dla mnie, nie, nie, nie. Przyszły buty dla młodego, bo mamy cały czas problem z butami, uwierzcie mi, on ma szeroką stopę, nie szeroką stopę, on ma wysokie podbicie i te takie buty, co mają krótkie, wydają się na mega długie rzepy, to brakuje mi rzepa. I ja tak już, już czwartą parę mu zamówiłam. I te są takie, te już ma takie same jak miał w zeszłym roku. Po prostu stwierdziłam, że wiem, że to są dobre buty i one są po pierwsze leciutkie, po drugie są szerokie. Ja też tak na szersze stawiam buty, żeby ta jednak stopa nie była ściśnięta i, i, i te są ok. Dobra, czekam jeszcze na to odzienie dla Nikoli. Ten płaszczyk, kurtka, futerko, nie wiem jak futerko nazwać to, no to dobra, to wszystko już przyszło, więc ja już jestem zadowolona. Jestem w dalszym etapie jeszcze poszukiwania klapków, klapek dla niego. Nie takie kroksy, typowo kroksy, które są, wiecie, no mamy takie, one nie są piękne, ale ja bym chciała typowo klapki, więc nie wiem, ja chyba już nie będę zamawiać, po prostu się przejedziemy może. Nie wiem, jak wyglądają te kroksy takie, wiecie, w sensie te oryginalne kroksy, kroksy, mm, sandały. Wiem, że one są bardzo leciutkie, ale czy one są szerokie? To jestem tego też ciekawa, bo bym chciała na jakieś takie buty, klapki najlepiej bym chciała, bo on wychodzi sobie, a w takich tych takich ala, no mamy te ala kroksy, to te przez te dziurki wpada piach i on ma y, cały czas piach.
A on lubi sobie po piasku pochodzić i wejść na górkę piasku jak jest, no więc on to lubi. A przez takie zwykłe klapki by to wszystko wypadło. Dobra. Jutro przyjdzie paczka, ale zamawiałam takie, wiecie co, takie rzeczy jak spożywcze, o, spożywcze, no, mąka i tak dalej. Więc to we wtorek, a jutro muszę jechać tak do sklepu, bo Nikola ma w szkole jakieś tam dni, coś tam robią do jedzenia, każda, każde dziecko coś przynosi i Nikola też, więc jutro pojadę kupić to, co potrzebuję i będę musiała rano wstać, żeby to zrobić, bo mają na ósmą w środę, a to na środę potrzebne, a nie zrobię tego wieczorem, bo to już będzie niesmaczne, musi być zrobione tego samego dnia, więc to będę robić. No i później w czwartek idę w końcu do fryzjera. Happy, happy, happy. Bardzo się cieszę. No, a w piątek to nie wiem, jak to poogarniam wszystko, bo mam cztery chyba czy pięć wizyt w różnych miejscach, no więc nie wiem. Będzie, będę jeździć, przyjadę jeździć, tylko nie wiem, jak to będzie z czasowo, jak to wyjdzie. No ale dobra, nieważne, dobra, bo ja już rozgaduję. Kochani, do zobaczenia jutro się pa. Najlepiej tak powiedzieć szybko już.